I pierwszy wywiad, jaki dałem, to mając osiemnaście czy dziewiętnaście lat do, do gazety Kurier Bytowski. Dlaczego poszedł pan do szkoły teatralnej? Bo chcę być sławny i bogaty. To jasne było, że ja e, na poziomie takiego jakiegoś szczeniackiego intelektu, o czym mówię z miłością, powiedziałem to, co powiedziałem, ale we mnie była skaza, jakaś rysa na ciele, na, na, na duszy, na głowie, na emocjach, która e, musiała się zapełnić, czy mogła się zapełnić tylko wtedy, kiedy ja występowałem i
Mhm.
Mm.
byłem oklaskiwany. I dostawałem takie, ale...
Mhm.
I tak patrzyłem, że oni patrzą i na mnie I, i, i mi klaszczą. Więc ja teraz wiem, po latach, już mam czterdzieści sześć za chwilę lat, ja poszedłem do szkoły teatralnej po to, żeby być zauważonym, żeby mnie zauważono, żeby mnie podziwiano, żeby mnie hołubiono i że jeszcze do tego byłem taki, taki ach kurczę, troszkę, troszkę się wstydzę, że mi tak oklaskujecie, że tak mnie podziwiacie, bo w sumie to kurczę, no
Czyli to
Taka
taki, nie, taki no fałszywy w skromności swojej,
pruderyjny, to jest chyba to słowo.
fałszywa pokora taka to.
fałszywa pogoda, no szkoda, że, że kurczę, już kończycie klaskać, no dobra to. I takie to było gówniarskie, ale taki moment gówniarstwa też jest w życiu potrzebny.
Mm.
Mm.